Witajcie moi drodzy, Kamil z tej strony, a przed Wami dzisiaj Royal Enfield. I kilka słów na temat tej marki. Od razu na samym początku powiem, będzie troszkę schłodzenia. To nie tak, że reklama, po prostu czysta moja subiektywna ocena na temat marki, która po prostu od pierwszego motocykla, którym się przejechałem, zapadła mi w pamięci i no, stanowi coś innego niż mamy ogólnie dostępne na polskim rynku. Himalayan 411, świetny osiołek, następca 450, później Meteor 650. Troszkę sprzęt mający, mam wrażenie, problemy ze swoją tożsamością. Classic 650, z początku sezonu go testowałem, rewelacyjna maszyna, bo to jak brzmi, to jak pracuje, to jak skręca, jest rewelacja. No i mamy jeszcze jeden sprzęt. Ten nie ma problemów z tożsamością, ten ma inne problemy. Na pierwszy rzut oka ten sam silnik, nadwozie, które może przypominać inne produkty tej marki. Zawieszenie, hamulce, tu wszystko już było. Czy to jest tylko i wyłącznie kompilacja różnych części poskładanych do kupy, żeby zrobić coś w stylu Scramblera? Powiem Wam tak, trzeba się tym przejechać, żeby docenić to, co producent z nim zrobił. Coś, w co sam nie wierzyłem do końca na początku testowania tego motocykla. Są szalone różnice między wszystkimi 650, z którymi miałem do tej pory do czynienia z Royala. Ale to zaraz postaram się Wam pokazać. Chcecie posłuchać, jak to pracuje? Jak Royal. A tu? <laughs> Podoba mi się ten akcent. Zobaczcie, mamy tutaj gniazdo do ładowania baterii oczywiście, żeby nie wyjmować za każdym razem boczków, siedzenia, podnosić i tak dalej. To jest tutaj wyprowadzone takie wejście. Zegary z Himalayana. Bardzo fajnie, czytelne, łatwe w obsłudze. Tu mamy taki manipulator na samym dole, którym sobie sprawdzamy tripy, dystans, średnie spalanie, zasięg na tankowaniu. I tu pod spodem gniazdo ładowania USB, także na kierownicę możemy rzucić elegancko telefon i na przykład moim Peak Designem zamontować go w fajny sposób. Jak to jeździ?
Bardzo sprawnie, bym powiedział. Celowo zaczynamy od asfaltu tym scramblerem, ponieważ no, jak na scramblera przystało, jest uniwersalnym sprzętem. Zaskakująco dobrze on się sprawuje na asfalcie. Zaskakująco pewnie przechodzi się przez zakręty. Dobry trening z samego rana, tudzież przy każdej jeździe. Jak dojeżdżacie już do skrzyżowania, to starajcie się nie stawiać nóg na ziemi, tylko utrzymać równowagę, rozejrzeć się i dopiero ruszyć. Oczywiście lepiej na bocznych dróżkach, żeby mieć czas na reakcję ewentualnie, ale dobry trening, żeby złapać balans odpowiedni z motocyklem. Patrzcie, jakie wyjście z progu i już stówka na trójeczce. Elegancko. Wydaje mi się, co nie sądziłem, że tak będzie. Chłopaki jak mi wydawali, mówili, że tu jest troszkę inna mapa i ten motocykl jest mocniejszy. Na pewno lepiej chodzi niż Super Meteor czy właśnie Classic. Classic wydawał mi się bardzo ambitnym do jazdy motocyklem i bardzo fajnie właśnie się jak na takiego klasyka sprawował. <laughs> Zawias też jest niezły, ale to o tym za chwilę. Bardzo fajnie Classic przyspieszał, zdecydowanie był zbyt chętny do jazdy jak na taki motocykl, który wyglądał bardzo klasycznie. Natomiast, wiecie, mimo wszystko ta pozycja za kierownicą, ten styl tego sprzętu, te chromy wszechobecne powodowały, że no tak zastanawialiście się, a po co mi zasuwać, nie? To ten motocykl zachęcał raczej do spokojnej jazdy, takiej dostojnej, takiej paradnej wręcz. Pojechać pod kolumnę Zygmunta, pokazać się innym motocyklistom i w zasadzie tyle. A ten, biorąc pod uwagę jak brzmi i jak się wkręca, <laughs> nie wiem ile Royal dodał mu koni, mam wrażenie, że dużo, albo przynajmniej newtów, a może zmienili po prostu skrzynię, chociaż niekoniecznie, bo prędkość maksymalna dalej oscyluje w granicach 160 km na godzinę, licznikowych oczywiście. Ale mam naprawdę wrażenie, że mimo tego ciężaru, bo to nie jest najlżejszy motocykl i to jest ten paradoks właśnie, że on teoretycznie powinien być fajny w terenie, ale jest troszkę za ciężki na to i za twardy przede wszystkim, to jednakowoż no <laughs> wystarczy ruszyć i nie czujecie tej masy. Jest bardzo taki, wiecie, chętny do zabawy. Ten silnik, który naprawdę daje sporo frajdy, fajne odczucia z jazdy, ma dość długie biegi, więc na miasto, wiecie, nie musicie tam wachlować biegami, ale z drugiej strony, na każdym z tych biegów, kiedy mu nie odwiniecie, to nie ma takiego pocisku, że idziecie do przodu, nie? Jak z procy. Nie, ale czujecie, że on chce się napędzać, zapewnia bardzo fajną frajdę z jazdy. ABS jest bardzo specyficzny, ponieważ Bardzo łatwo zerwać przyczepność tylnego koła. O, tak jak teraz, hops, takie bujnięcie. Nie wiem, mi się to podoba, ale podejrzewam, że bardziej początkującym albo niewjeżdżonym w terenie motocyklistom może się to nie spodobać. Takie, wiecie, gwałtowne hops, bujnięcie i wyprostowanie sprzętu. To nie jest do końca fajne. No dobra, a hamulce ByBre. O! Dobra, wystarczające. No dobra, nagranie stricte z ręki, gdyż w ferworze zabawy terenowej troszkę mi się zgubiło statyw. No cóż.
10 seconds later.
Znalazłem! Ten zawias jest niekonsekwentny. Ten tył bym ewidentnie chciał zmiękczyć, żeby ładnie sobie fajnie pracował, bo nawet w dwie osoby, a miałem taką możliwość tutaj właśnie po tym terenie przejechać, dalej jest dość twardo i dlatego jakby, tak jak mówiłem w trakcie jazdy, a przynajmniej tak mi się wydaje, no nie jest on tak stabilny, jakbym chciał, żeby był stabilny. To, co mi najbardziej przeszkadza w tym motocyklu, to właśnie zawieszenie sprzętu, które jest specyficzne, ponieważ z przodu mamy zawias Showa, który pracuje sobie nieźle w większości sprzętów, w których Showę widziałem. I tutaj też najgorzej nie jest. Niemniej jednak zapewnia odpowiednią sztywność przedniego zawieszenia, więc wiecie, co się mniej więcej dzieje z przednim kołem i to jest fajne, ale jest też twardy. Jeszcze tak powiedzmy, że akceptowalnie twardy jak na motocykl tego typu. Problem zaczyna się z tyłem, który jest szalenie twardy i właśnie w takim terenie ja nie do końca jestem w stanie ogarnąć się na pojeździe, ponieważ ta dupa na wybojach wszelkich strasznie podskakuje. Tak nie mam tej pewności, on nie przelatuje tak gładko, wiecie, jak jakieś adventure'y, tudzież endurasy, tak jakbym sobie chciał, tak jak właśnie Triumph Scrambler chociażby, nawet w wersji 400 cm3. Na takim terenie po prostu fajnie, mięciutko sprężynowały te zawieszenia. A tutaj mam przód, który coś tam trzyma, ale dupę, która wybija mnie z rytmu i jazda szybka w takim terenie, to znaczy to, co widzicie, to jest chyba maks moich możliwości na dzień dzisiejszy.
Chyba że się zamknę i pojadę szybciej, ale to z drugiej strony jadę sam, więc po co ryzykować? Nim się da oczywiście fajnie szybko pojechać. Ten silnik jest super, bo on tak bardzo fajnie oddaje moc i tej mocy z dołu ma ogrom, więc jeśli faktycznie dojdzie do skutku i pokażą Himalajanusza 750, a nawet 650 z tym silnikiem, to i tak moim zdaniem będzie fajnie. Okej, ciężka maszyna stosunkowo jak na taki silnik, ale w takim stylowym, fajnym wydaniu to fajny następca do 411. O, no dobra, teraz chciałem sobie ładnie poślizgiem wejść w zakręt, ale nie mogłem, bo oczywiście ABS, ale na postoju. Ty, no nie mogę? Kurde, muszę wyłączyć zapłon? Bez jaj. Interceptor Bear 650. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra, hops. ABS Road Off. O, proszę bardzo. I to jest oczywiście ABS na tyle. O, teraz to ten. Raczej mało kto będzie nim wjeżdżał w taki teren. Chociaż powiem wam tak, kupując to, co kosztuje tam w granicach 4 dych, gdzieś tutaj wstawię cenę, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, nie sprawdziłem nawet dokładnych danych technicznych, niczego. Ogólnie może też tak dopowiem, że ja od dawien dawna <laughs> już nie sprawdzam danych technicznych motocykli. Robię to albo w postprodukcji, albo na sam koniec po prostu, żeby zweryfikować moje odczucia. W tym konkretnym przypadku no około 50 koni mocy, nie wiem ile newta, nieważne. To, jak to jeździ, jest absolutnie wystarczające do takiego motocykla. I teraz, żeby dać Wam skalę porównania. Na przykład silnik 411 Himalayana, on był stworzony do zupełnie innych celów. On jakby wywodził się z innych czasów, a został stworzony raczej do jazdy po Indiach, gdzie prędkości znane nam, <laughs> Europejczykom, są totalnie bezsensowne, nieosiągalne i nikomu niepotrzebne. Silnik 450 Himalayana jest super. Jest w Guerrilli, natomiast tam troszkę za małe nadwozie zrobili, ale jest już zbyt nowocześnie. Więc bardzo fajnie, że tutaj do takiego klasycznie wyglądającego scramblera wsadzili klasycznie wyglądający silnik, który dzięki temu pięknie brzmi i wizualnie i jest kompletny ten sprzęt, można powiedzieć, pod tym kątem. Z małymi tymi niuansami właśnie, jak zawieszenie i takie pierdoły, ale jest ok. I teraz do czego go porównać? Najbliższym jego konkurentem jest oczywiście Triumph Scrambler, a raczej Triumph 400X chyba Scrambler, jakąś taką się, już nie pamiętam. Natomiast w Triumphie faktycznie może troszkę zabraknąć mocy. Jest spory, wygląda jak swój starszy brat, czyli 1200, ale wydaje mi się, że troszkę właśnie za mało jednak ma mocy, mimo że naprawdę jak na 400, na ten downsizing, to on naprawdę bardzo dobrze chodzi. Więc może się to podobać. Mi się dobrze na nim jeździło. Ma lepsze zawieszenie, ale na przykład słabsze koła, bo nie ma szprych. No i teraz Triumph Scrambler 1200.
60 parę tysięcy złotych wersja wyjściowa, no to już trochę dużo, nie? Żeby wydać i szczerze, takim pojazdem za takie pieniądze, czy ja bym chciał się od razu pakować w teren i ujeżdżać ten sprzęt? No, co innego jakbym kupił w podobnych pieniądzach, nie wiem, enduro do upalania, co innego jak motocykl, który ma ładnie wyglądać cały czas i przy okazji dawać frajdę z jazdy. No troszkę byłoby go szkoda katować. Tego też byłoby mi szkoda katować, ale na pewno już na, wiecie, psychikę inaczej to działa i no dałoby radę. Wiem, że ewentualne naprawy będą tańsze, ale tutaj też jest mało rzeczy, które można byłoby złamać, które można byłoby zniszczyć. I tyle. No i generalnie rzecz ujmując, o ile wiem, że z Anglikami jest pewien problem z tymi mniejszymi technicznymi, gdzieś tam się skarżą na jakieś choroby w wieku nie tak już bardzo dziecięcego, bo kilka lat przecież ten motocykl na rynku już jest. Tak Royal tutaj nie zaryzykował niczym. Te silniki są bardzo dobrze sprawdzone. Od kilku lat już występują. Układ zapłonowy, układ sterowania, wtrysk, ABS i tak dalej. To wszystko jest doskonale znane. Więc nie ma tutaj nic ryzykownego. Te motocykle sprawdziły się, zweryfikowały na przestrzeni lat i ta ich taka pragmatyczność w produkcji ma swoje plusy. On nie jest w żaden sposób rewolucyjny, on nie jest w żaden sposób wywyższający się ponad inne sprzęty. To jest dalej pojazd dla niszy klientów, mam wrażenie, znaczy tak konkretnej niszy klientów, ale z tych wszystkich motocykli Royala na dzień dzisiejszy, to poza klasikiem, który pięknie wygląda, ale za mało daje uniwersalności, to to fajnie wygląda, bo szczerze mówiąc na mieście zdejmujemy mu napisy Royal, dajemy Triumph, nikt się nie zorientuje, jeśli komuś na tym by zależało, ale ja dążę do tego, że on po prostu dobrze wygląda. Jest nowoczesnym klasykiem, nie? Który wygląda klasycznie, ale jeździ bardzo współcześnie, daje naprawdę dużo frajdy z jazdy i tyle, no co tu dużo mówić. No ten dźwięk musi się podobać, no nie ma co tamto. W korkach, jadąc po mieście czy coś, wiecie, nie hałasujecie jakoś ponad stan. Ale brzmicie bardzo dobrze. Mówiąc krótko. Uuu. Jeszcze miałem powiedzieć o dwóch rzeczach. To wydech to jest jedna, a dwa to jest ten wyświetlacz, który ogólnie mi tutaj pasuje. Całkiem ładnie wygląda, jest bardzo dobrze widoczny, zarówno w ostrym słońcu, jak i w nocy nie razi, bo ma, wiecie, ten sam się rozjaśnia i przyciemnia. Ma też odpowiednią ilość informacji na pierwszy rzut oka, natomiast macie ten manipulator, macie ten komputerek pokładowy i powiem wam szczerze, niektóre z tych rzeczy, które są tutaj zaimplementowane, są bezsensowne, bo na przykład fuel consumption, ok, to mi się podoba, to jest chwilowe, aktualne takie zużycie paliwa. Na chwilę obecną jadę sobie 60 na godzinę, trzeci bieg, 2,8 litra na 100 km, czwóreczka, 60 km, 3-4 litra na 100 km, No, trochę za niskie obroty trzymam, no jasne. Mam też tutaj napięcie akumulatora. Okej, z diagnostycznych przyczyn jest to nawet spoko. Serwis, kilometry i dni do następnego przeglądu. W tym takim podręcznym menu nie jest to jakoś specjalnie potrzebne, prawda? No i jest oczywiście fuel range 114 km, spoko. Trip 1, trip 2 w tym momencie. Jak przełączę na trip 1, nie wiem w zasadzie. Nie ma to znaczenia. No i tutaj mamy dystans zrobiony od ostatniego tankowania, no i spalanie średnie na zbiorniku, które u mnie wynosi 5,8 litra. A jeżdżę, tak jak widzicie, raczej troszkę wyżywając się na tym sprzęcie, nie oszukujmy się, a raczej tak, no, bawiąc się nim najzwyczajniej w świecie, może nie wyżywając. Zaraz, tędy chciałem jechać. Czyli po asfalcie raczej ambitnie, wjechałem na trasę, no to tam maksymalne prędkości osiągnięte, ale raczej trzymałem tych 140 dozwolonych na autostradzie. I miałem też okazję, jadąc na sesję, trzymać prędkość 90 na godzinę przez dłuższy czas. I wtedy wiem, że ten sprzęt może spokojnie zejść ze spalaniem do 3 litrów na 100 km. Szósty bieg, 90 km na godzinę, jazda rekreacyjna i Royal spala mało. Natomiast jeśli chcecie się pobawić, jeśli chcecie się powyżywać na nim, no to spalanie raczej 5,5-6 litrów na 100 km da radę osiągnąć. Na odcinku około 30 km z prędkościami takimi, no skrajnymi bym powiedział, nawet powyżej szóstki byłem w stanie wyjść. Czego tu się spodziewać? To jest silnik w cudzysłowie starej daty jednakowoż, mimo że ma kilka nowoczesnych akcentów, to dalej jest jednak chłodzony, pędzony wiatrem olejak, który troszkę w tych takich prędkościach szybszych autostradowych po prostu będzie żarł. On będzie fajny, przyjemny w spalaniu, ale przy mniejszych prędkościach zdecydowanie. Czyli właśnie tak do 90-100 na godzinę. Albo jadąc w ten sposób rekreacyjnie po takich drogach. I właśnie, i tutaj zaczynamy to, co mi się w tym sprzęcie nie podoba. Jest scramblerem, jest ładnym scramblerem, kurczę, wygląda jak milion dolarów, a przynajmniej na równowartość Triumpha Scramblera 1200, który niepomiernie mi się podoba. Ale zawsze jest to jedno ale, nie? O kurde, ale żebym se wjechał tutaj, ops! Mokry piasek, troszkę łatwiej chyba dzisiaj będzie jechać nawet tym sprzęciorkiem. No i tutaj to jest zawsze problem człowieka gadającego do kamery, jechać w terenie na pełnej P i jeszcze gadać do kamery sensownie. No i jest to mało wykonalne, bym powiedział. Znaczy przynajmniej ja nie jestem aż tak multifunkcyjny, ale się staram. A tutaj albo grubo, albo wcale. No i do takiej delikatnej jazdy, do przejechania nad jeziorko z dziewczyną na sesję zdjęciową, jak w moim przypadku, luz! On wystarczy.
Bardziej hardkorową maszynę terenową, żeby z tego zrobić, no trzeba byłoby zainwestować przynajmniej w tylny zawias, który ewidentnie tutaj no jest jakiś taki niewspółmierny do tego przodu. Przód fajnie działa, wybiera, a tył tak podbija tą dupę. No niemożliwe to jest dla mnie. Nie czuję się pewnie przez to. Natomiast silnik fajnie, bo daje tego pazura właśnie w tych miejscach, w których powinien, znaczy w tym zakresie obrotowym, w którym powinien, więc to mi się bardzo podoba. O! No dobra, teraz tak mi trochę zanurkował, jakby mi przód wciągnęło, a ja nacisnąłem na hamulec z tyłu. Pozycja stojąca jest karygodna, no ale to też się nie ma chyba co dziwić z perspektywy dwumetrowca. Ale na siedząco jest całkiem przyjemnie i miło. Ten wyłączony na tyle ABS, no tak sugeruje, że to jest raczej tak z przeznaczeniem terenowym bardziej, nie? No i znowu hops i czułem, że jak mi dupsko dosłownie podskoczyło. Nie podoba mi się to za bardzo. Ale kolejną rzeczą, która mi się nie podoba totalnie, to są podnóżki. Sety, na których pewnie tą gumę zaraz sprawdzimy, czy da się wyjąć, bo tak to mi się nogi niesamowicie ślizgają. Więc kolejny argument, żeby nie szalać za mocno. Nie chciałbym dzisiaj zlecieć z motocykla. Nie to, że siebie uszkodzę, ale nie lubię uszkadzać komuś motocykla. Wjeżdżając w ścianę na przykład. Tudzież drzewo. <laughs> No i tutaj hops, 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 dupa do tyłu, ognia i przechodzi, nie? Na oryginalnych gumach, MRF-ach, które są kopią Pirelli STR Rally. Nawet coś go tutaj trzymają. Nie jest to szał jakiś super z tymi oponkami, wiecie, znaczy mogłyby być oczywiście lepsze kostki do jazdy takiej ambitnej w terenie, ale są na tyle dobre, że taki podjazd powinien ogarnąć. I ogarnął. No i zobaczcie, nie kiśnie tutaj, po prostu ładnie się napędza. Uff, muszę się napić. Nie chcę słodzić za bardzo tej maszynie, bo to ma swoje mankamenty, wiecie. Dla jednych będzie za droga, dla drugich będzie w sam raz. Tak jak już wspomniałem, to jest pojazd dla ciszący niszę.
Ale ta nisza się na niego znajdzie. Zresztą z tego co wiem, jest dość mocno rozrywany przez użytkowników. Ta testówka krąży po całej Polsce i umówić się na nią było wyjątkowo ciężko. W tym roku ogólnie jest sporo maszyn, które są widmami. No ale takie mamy czasy na chwilę obecną, to się pewnie zmieni. Zobaczymy na przyszły rok. Pewnie jak zainteresowanie w tym roku było spore, to na przyszły rok będzie ich trochę więcej, dostępność będzie lepsza i no przynajmniej warto się nim przejechać po prostu. Nie tylko zobaczyć w katalogu, nie tylko zobaczyć w salonie. Jeśli macie okazję wybrać się na jazdę próbną, salony Royala zawsze mają jakieś testówki, dlatego jak można wyczekać i się umówić, bierzcie, jeździcie, bo warto sprawdzić tą maszynę i inne maszyny. Ogólnie przed zakupem warto przymierzyć się chociaż do maszyny, a ten do dwumetrowca spoko, dla niższych też nieźle. W momencie jak go odbierałem z salonu, przymierzała się do niego bardzo niska dziewczyna, też jakoś dała radę na nim się przejechać, także no, dość uniwersalna maszyna, o uniwersalnym zastosowaniu, raczej stricte terenowym, ale od biedy, jakby ktoś chciał, też w terenie idzie się pobawić. No a wiecie, motocyklami jest tak, że nie po to się rodzimy wszyscy inni, żeby jeździć takimi samymi sprzętami, więc każdy sprzęt można w jakiś tam sposób zmodyfikować. Tutaj założyć większe zawieszenie, no umówmy się, są zwykłe amortyzatory, wahacz wleczony. Nie jest to droga rzecz, żeby dokupić tutaj lepsze amorki i je zamontować. Masa dostępnych odpowiedników. Tyle. Dzięki za oglądanie. Jak zwykle. Do następnego. Cześć.